Cześć widzowie. Był niedawno jeszcze mój film, wystąpił, albo później nawet, ale wiecie, mój film z tego. Poka- pokazuję wszystkie moje ogrody, tak się nazywa. A dzisiaj chciałam wam pokazać różne drzewa. Między innymi taki mały orzech, to jest orzech. To był ścięty orzech też. Orzechy są duże. Patrzcie, on jest ogromny tu. Był cięty. I koparką wykopany. Tu jest nowy dom, kawałek. Ciągle pokazuję. To są dwie papierówki, ale ten orzech był wyższy. To nie wiem, pewnie jakaś jabłonka. Ten film będzie trwał parę. Znowu nasze ulubione cięcie. I widzimy się koło tej ta- taczki. No. Dobra, jesteśmy koło taczki. Pokazała, tutaj jest jabłonka. Papierówka to też jabłonka. Tam bez białe rośnie jabłonka. Patrzcie, dziadek podlewał pomidory, czereśnia, czereśnia, jabłonka. Na tamtym ogrodzie, tam co wam wtedy pokazywałem, nie ma żadnych tych. Tu nie wiem co to jest, jakaś jagoda chyba. Tu jest znowu jabłonka. Zobaczcie. Tutaj jest beczka. Tu jest druga beczka. Tutaj jest ten nowy dom, wyjście. Cały czas go pokazuję, nie wiem po co. Mój dziadek też ma kanał, Zdzisław Bany. I polewa, polecam też mojego kuzyna kanał, Kiksem B. No więc takie cięcie robię szybko do Eli. To jest jak coś, to mówię. Ciocia. No, wiedź. No patrzyła na powiedzi. To widzimy się tam. Trzy, cztery. No to więc widzowie, jestem tutaj. No więc teraz no już nie wiem, jakie drzewa pokazywać, zapomniałem jakie jeszcze mamy. Ale jeszcze trochę na pewno mamy jakiś tam drzew. No, między innymi patrzcie, tam są dużo bardzo drzew. Nasz ogród w ogóle, myślicie pewnie, Mikołaj, po co ty to budujesz? Bo, bo nie będziecie mieli miejsca na ogrodzie, bo on jest za mały. Nie, nie jest właśnie za mały.
Wiecie, dlaczego nie jest za mały? Zaraz wam to, tą różnicę pokażę. Tylko pójdę tam, wiecie, do, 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 tutaj jest posiane, mówię. Zobaczycie zaraz. Zaraz dojdę. No już doszedłem. Tu jest drzewo. Te cięcie jakby coś, to może się to powiedzieć, czy dobrze robię. Widzimy się koło płotu. Możecie napisać w komentarzu, czy dobrze robię. No, jesteśmy koło papierówek, ale nie bójcie się, bo ten rower, ten, to będzie powiększone, ten ogród. Widzicie ten rów? To to będzie do tego rowu powiększone, widzicie? Tam jest, o tam pokazuję. To tam, to tam będzie powiększone, aż dotąd tam nasz ogród. Będzie dotąd po, po tam przesunięty, ale nie myślę, że to aż do rowu, tylko taki jest kamień na środku tej uliczki, co widzicie. No i tam jest taki kamień i do takiego kamienia będzie. Pamiętajcie. Tu pokażę grady może. Przepraszam, tutaj. Więc mam nadzieję, że to będzie cięcie. Zobaczmy. Widzowie, jakby to nie było cięcie, to ja idę, idę, idę. I tak do tam do garażu. Tam do garażu, wiecie. Jak to nie by nie, nie miało być cięcie, to dojdę tutaj. Już idę, już idę. Poczekajcie. Zaraz będziecie. Tutaj. Tam jest pełnka. Oczywiście jesteśmy. Tam, tamte drzewa, co wam pokazywałem, to nie wiem. Nie wiem, czy to jest... To będzie minuty, tak będę wyglądał. Do mojej na tysiąc łapek. Ale te wszystkie drzewa, co wam pokazywałem, to nie wiem, czy to są wszystkie, nie pamiętam już. Bo niektóre to są róże. Tu jest jeszcze taki mały ogródek róż. No i piękne nasze niebo. Więc ja już idę do domu. Zaraz będę. W Pieszycach.
Do... W Pieszycach dziewiątych, dziewięćdziesiątych dziewiątych, pięćdziesiątych chmurownych w Pieszycach. Ja no nie wiem, co ja już gadam, w drzewnownych. O, tu jest jeszcze taki mały ogródek, jakbyście tam nie było, więc w autowownych, w gawnowych, P H S-ach, hahawnów. Oczywiście tak nazywam tą okolicę. Nie wiem tak naprawdę, jak się nazywa, ale tak sobie ją nazwałem. To, to miasto. Nie wiem, jak ono się nazywa. Naprawdę nie wiem. <laughs> Nie róbcie ze mnie beki, ale ja nie wiem. Tu jest skrzynka pocztowa. To znowu będę dziewięćset gigabajtów, bo już siedem minut trwa ten film. I to mnie właśnie daje, że ten film trwa siedem minut. To jakieś nieporozumienie. No o, trochę będzie gigabajtów zużywanych. Dla mnie to oczywiście jest parę tysięcy złotych. Nie, żartuję. Ale dziewięćset gigabajtów. Co ja gadam? Bajtów. Kika. Ale to naprawdę dużo kosztuje, żeby to na kanał taki długi film dać. No może nie taki długi, no ale naprawdę to jest bardzo długi film. Ja tylko... No właśnie. No ale tutaj... No, no nie wiem, lusterko! Elo! Elo, to ja! Siema widzowie! I ja to też ja, więc ten film będzie na pewno jeden gigabajt, co, co najmniej będę miał. Tam jest, na górę da się iść. Ale ja zaraz będę tutaj, więc pa pa!